Cześć Wam! Dzisiaj przychodzę do Was z długo wyczekiwanym filmem, o który prosiło mnie naprawdę wiele, wiele, wiele osób, więc chciałabym Wam pokazać, jak przygotowałam się do maja. Tak króciutko. Maj jest u mnie bardzo minimalistyczny, jak widzicie w kolorach e, takich fioletowo-zielonych, miętowych. I pierwsza strona jest bardzo prosta, po prostu napis. Maj to miesiąc moich urodzin, dziewiątego maja już niedługo. E, maj to też majówka oczywiście i w naszym przypadku będzie to też wyjazd do Pragi, mam nadzieję, jeżeli wszystko pójdzie dobrze. Także tak, to jest pierwsza strona, druga strona tracker kroków, w tym miesiącu troszeczkę inny, po prostu na, w takiej tabeli rozpisuję sobie, wypisuję, wyrysowuję, ile kroków zrobiłam danego dnia. Jak widzicie, plan jest ambitny, <laughs> sześć tysięcy minimum dziennie. Różnie z tym bywa. Jak jestem po prostu w pracy, to zwykle no, nie, nie, nie dobijam do tych sześciu, siedmiu tysięcy. A szkoda. Mam nadzieję, że się uda to jakoś poprawić. Kolejny dzień, znaczy kolejny dzień, kolejne strony to oczywiście mój kalendarz miesięczny. Moja siostra ma w tym roku y, matury, więc wypisuję sobie, kiedy piszę jaką maturkę. Dzień mamy oczywiście. Moje urodziny dziewiątego maja. No i tutaj oczywiście wklejka z kreatywnym bujo, do którego serdecznie Was oczywiście zapraszam jak zwykle. Na blogu jest już post od jakiegoś czasu o kreatywnym bujo, możecie tam znaleźć właśnie ten arkusz do wydrukowania. A jeżeli zapiszecie się do newslettera, to już w, we wtorek dostaniecie też drugą alternatywną wersję, bo we wtorek w newsletterze powędruje do Was, poleci do Was hasło do tajnej blogowej bazy materiałów, które udostępniam różnego rodzaju, w dużej mierze będą się tam też pojawiać materiały bullet journalowe, więc warto skorzystać. Link oczywiście będzie na dole w opisie, także kreatywne bujo. Kolejna strona, tak, kolejna strona to moja nastrojowa mandala. Ten pomysł, w zasadzie ten sposób zapisywania emocji i uczuć, jakie miałam konkretnego dnia, idealnie po prostu mi pasuje. Naprawdę idealnie mi pasuje. Zeszłą, zeszłą miesięczną mandalę wypełniłam całkowicie, w stu procentach. Na Instagramie pewnie już się pojawiło zdjęcie, jeżeli nie, to niedługo się pojawi. Wygląda to po prostu obłędnie, odstresowuje, a malowanie tych wszystkich kolorów i wzorów jest po prostu no, niesamowitym doświadczeniem, więc polecam gorąco. Zapewne pojawi się też wpis na blogu na temat samej nastrojowej mandali, tego jakie są alternatywne pomysły na to, jak ją robić, a także jak po prostu ją wykonać, bo, bo wiele osób też pytało, jak, jak, jak ją się po prostu robi. Także nastrojowa mandala. W tym miesiącu mam więcej humorów, że tak powiem. W zeszłym miesiącu było chyba pięć, w tym mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć aż, więc trochę więcej, bo mi w tamtym miesiącu brakowało kilku w skali. No, więc tak to wygląda.
I ostatnia strona z taką rozpiską miesięczną, bo kolejne strony to już są dniówki, których Wam pokazywać na razie nie zamierzam. Znaczy nie zamierzam, widzieliście je na Instagramie, a zobaczycie je też w podsumowaniu miesiąca. Tutaj jest tak jak w poprzednim miesiącu kalendarz blogowy, blogowo-YouTubowo-mailowy, w którym sobie zapisuję tematy mm, konkretnych postów, filmów i mailingu, co, co konkretnie w nim będzie. Tak, żeby się nie pogubić i móc od razu sobie wszystko tutaj widzieć dokładnie i móc zaplanować. I ostatnia strona miesięczna, której, z której korzystam, to koło snu. Lubię sobie zapisywać, ile spałam w danym dniu i szukałam czegoś nowego. Właśnie widzę, że nie dorobiłam kreseczki nad s. <laughs> No cóż. E, tak, szukałam jakiegoś nowego pomysłu, żeby to nie był zwykły wykres, zwykła tabelka. Mm, i znalazłam właśnie takie koło snu gdzieś na Pinterestie. Niestety nie, nie, kompletnie nie pamiętam gdzie. To koło jest, jak widzę teraz, to strasznie takie pokraczne wyszło, ale no cóż. W każdym razie chodzi o to, że tutaj są dni miesiąca oczywiście, jak widzicie są nierówne, bo jakby żeby to było inaczej. I każdy dzień miesiąca zaznaczam danym kolorem, tu jest klucz, jaki kolor odpowiada jakiej, jakiemu przedziałowi czasu, który spałam. No, no i tak to wygląda. W zasadzie tak wygląda mój maj, mój maj urodzinowy. W maju pewnie dużo pojawi się też wpisów y, takich bullet journalowych y, wyjazdowych, bo planujemy, tak jak mówiłam, wyjazd do Pragi. Byliśmy na majówce u mnie urodziny na wsi i jakby trochę będzie się działo. Przy okazji, jak już jesteśmy przy filmie, to pokażę Wam jeszcze dwa notesy, które ostatnio do mnie przyszły. To są notesy z Rollsnote'a. To są o tyle fajne notesy, że można je sobie spokojnie wyginać we wszystkie strony, jak widzicie. Mam zeszyt w zielono-białą linię i w żółto-białe kropeczki. Oba są oczywiście w kropki. One podobnie jak Leuchtturm są... E... O Boże, są białe. Fuj, nie są białe, są żółte. Właśnie o to chodzi, że są żółte, nie są, nie są białe. sto dwadzieścia stron, e, okładka biała, kremowe kartki w środku, w kropki, notes A pięć. Jeszcze go nie testowałam, więc nie wypowiadam się co do przebijalności i trwałości, ale wygląda bardzo zachęcająco i nawet się rozkłada, jak widzicie. Nic się tutaj nie rozrywa, nic się nie rozkleja, ładnie się rozkłada. No i jest leciutki. To jest chyba jego największy plus. Jest leciusieńki. Ta okładka jest po prostu lekka jak piórko. Więc będzie dobry dla osób, które noszą swój notes do... w torebce ze sobą po prostu, tak najzwyczajniej w świecie. Ja noszę i powiem Wam szczerze, że teraz jak już je otworzyłam, podotykałam, to zaczęłam się zastanawiać, czy by przypadkiem nie przerzucić się na Rollsa, jak już skończę mojego Devangari, mimo tego, że kolejny Devangari czeka w kolejce. Hmm, no zobaczymy. Ten wygląda naprawdę obiecująco, ten w kropeczki zwłaszcza, jest po prostu prześliczny.
Kurczę, mogłabym spróbować. No nic, będziemy jeszcze myśleć. Będzie jeszcze na pewno casting na notesy robiony w moim przypadku. No i to jest tak naprawdę wszystko, co chciałam wam pokazać. Chciałam wam właśnie powiedzieć dwa słowa o tych notesach, bo jestem z nich mega zadowolona, w sensie wyglądowo, jakościowo i jakby zaspokajają moje potrzeby, mam wrażenie. Kurczaki, tego się nie spodziewałam. Wiem, czego mi tu tylko brakuje. Brakuje mi tu tylko zakładki, ale to kwestia tego, że one są bardzo minimalistyczne, więc jakby zakładka byłaby już tutaj chyba troszeczkę na wyrost. No nic. W każdym razie to wszystko, co chciałam wam pokazać. Chciałam wam pokazać mój maj. Maj wam pokazałam, a przez przypadek zobaczyliście kilka dni. Maj wam pokazałam. Pokazałam wam dwa notesy. Mam nadzieję, <laughs> że to was zaspokoi na czas jakiś. Spodziewajcie się jeszcze w najbliższym czasie filmiku z kwietniem. Jak już sobie uzupełnię wszystkie tam listy, które miałam w międzyczasie porobione, to wtedy nagram film z kwietniem, pokażę wam kwiecień, nadrobię też poprzednie miesiące, bo wiem, że nie wszystkie wam pokazywałam. E, plus oczywiście, o, zobaczcie jaki gumka, gumka chomik. E, plus oczywiście pokażę wam jeszcze kilka testów. Mam w planach test pisaków, plus chyba jeszcze dwa hole mam nagrane. Także to wszystko przed nami. Postaram się teraz wrzucać dwa filmy tygodniowo w środy i w piątki i wtedy spodziewajcie się właśnie nowych filmów. No i co? Zapraszam koniecznie do subskrypcji. Zbieramy oczywiście na przycisk. Lajkujcie, wpadajcie do mnie na bloga, bo na blogu dużo o bullet journalu. Koniecznie zapiszcie się na newsletter. To bardzo przydatna rzecz. I co jeszcze? Na Facebooka zapraszam, na Instagrama zapraszam. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście na dole pod filmem, w opisie. Tam też znajdziecie link do sklepu Rollsa, żebyście wiedzieli, gdzie znaleźć te piękne notesy. No i cóż, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!